Dzisiaj nauczymy się rozwiązywać układy równań tak zwaną metodą przeciwnych współczynników. Ta metoda polega na tym, aby w równaniach przy niewiadomych szukać przeciwnych współczynników, czyli przeciwnych liczb. No, taką sytuację zastaniemy przy niewiadomej y. Zobacz, przy pierwszej niewiadomej y mamy minus jedynkę, natomiast przy drugiej plus jedynkę. Są to przeciwne współczynniki, przeciwne liczby. Więc w takiej sytuacji równania w układzie równań dodajemy. I to dodawanie spowoduje, że jak dodamy x do 2x, to otrzymamy 3x. Jak dodamy y, to one zredukują się do zera, więc tutaj pod spodem już nic nie zapisujemy. Jak dodamy jeszcze dwójkę i trzynastkę, to otrzymamy 15. No i teraz to równanie trzeba rozwiązać, wyznaczając z niego x. To znaczy, że musimy tutaj podzielić przez 3. Stąd x to się równa 5. I teraz zapisujemy, że x równa się 5 i do tego równania dopisujemy którekolwiek z równań, albo to, albo to. Ja wybiorę moim zdaniem to prostsze. No i łapiemy całość klamerką. My już wiemy, ile wynosi x. Więc przepiszemy tego x-a i tą wartość wstawimy tutaj. No to jest taka wymieszana metoda, trochę przeciwne współczynniki, trochę metoda podstawiania, nie? Więc tutaj podstawiam już znaną wartość i teraz z tego drugiego równania należy wyznaczyć y. X już przepisujemy do końca. Więc w drugim równaniu minus y zostawiam po lewej stronie, a piątkę przenoszę na prawą stronę, odejmując ją. To znaczy, że 2 odjąć 5 to jest minus 3. No i teraz x zostawiam, a drugie równanie mnożę lub dzielę przez minus 1. W ten sposób pozbywam się znaku minus. No i gotowe. Rozwiązałem pierwszy układ równań metodą przeciwnych współczynników. Za chwilę kolejny przykład.